Witam serdecznie na symulatorze ujeżdżania O H V-ki, tworzenia naszego pięknego polonezika. Lata dziewięćdziesiąte to jest to, co lubimy najbardziej. Która godzina? Pierwsza trzydzieści siedem, jeszcze przed robotą. Skok na bacę. To będzie trzeba uskutecznić rzeczywiście, ale niestety ku... nie posiadamy wytrychów, także trzeba będzie jeszcze raz. Ale to za chwilę. Idziemy w kimono. I podobno taki protip był od starego menera dobrodzieja, że na spokojnie, moi drodzy, możemy napadać na bacę kur... biały dzień, bo baca ma w to wy***one, także beka. Żeby było śmiesznie, tak się składa, że ostatnio dało się też kupić wytrychy, w nieważne która godzina była, ale to zaraz sprawdzimy. Witam, witam. Dziupla. Pyk, kur... nieważne o której godzinie. Wytrychy, trzy złote za jeden. pięć. Baca, szykuj dupę! Znaczy szykuj felgi!
Debil za kółkiem.
Spie... Ile razy mam ci powtarzać? Eee, bo jak to mówi stare polskie powiedzenie, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Albo jesteś tym, co jesz. Jest też takie, że gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. U mnie jest jedna kucharka w domu, moje kochanie. I też nie ma co jeść, bo wszystko wpierdalam. Więc nie wiem, czy jest sens słuchać tych kurwa bredni pierdolonych. Dobra, byle się tu nie zjebać. Ale smarkiem to powinniśmy podjechać i tak. No kurwa, no nie gadaj, błagam cię. Full pizda. Dobra, ja się rozpędzam, rozumiesz? Pa! Wuja. Opa! Łosypki, witam bacę!
Juśki prosto od łowiecki. Łostop to, bo milicję przedzwonię i w pierdelku skończycie.
Zamknij tam ryja. Ej, ciekawy jestem, czy bez zadzwoni na policję, czy nie? Pyk! Pięknie siedzi. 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 No żeż kurwa, to był ostatni!
A co tu tak łazi ta jak po swoim?
Zamknij tą pistę tą bacą, bo cię zaraz wpierdolę ci jeszcze. Nie dosyć, że cię okradnę, tyle ci powiem o. Pięknie. Oho. I co tero? Halo? Ty kurwa szmato pierdolona! Nie było już nic po drugiej stronie, no! Ale rozjebane to jest! Przecież nie mogę do prawej już bardziej. Bo to jest ogólnie tak, wytłumaczę wam jak to działa, widzowie. Idę do prawej sobie, nie? Robię wszystko na dźwięk. Mam dźwięk. Zaczynam. Podrzucam zapadkę. Jak jest krt, krt, taki coś dziwnego, jest element taki, że albo jest takie skryt i nie podskakuje zapadka do góry, albo jest wyrzucenie zapadki do góry. Jeżeli w dobrym momencie kliknę zapadkę, to wtedy mamy zaklepiony jeden bolec. I musimy przelecieć wszystkie bolce w ten sposób i nie złamać przy tym wytrycha. Doszedłem na maksa do prawej strony i nie mogłem nic zrobić więcej i nagle mi się rozjebał wytrych. Dobra, jeszcze trzy podejścia. No zepsuło się. Zbugowało się, widzowie, nie mogę podrzucać. Ta, rozjebało się. Wydaje mi się, że to jest zbugowane ze względu na to, że gra sczytała tak jakby otworzone. Tłu- e, kłódka się nie otworzyła, a ja nie mogę próbować otwierać, bo gra czyta jako otworzone. Essa? A!
A! Pięknie. Co to kurwa za dźwięk? O! Szmato. Do samego końca w tą stronę? Dobra. To tak. Mam cię, kurwo! Baca! Zsim jajca! No. Hop! Kurwa, to wrzucić. O Boże! Dystan... Kurwa, to jest wszystko! A to co? Kurwa, szambo stare rozjebane chyba. Mamy to. Piknie. Kurwa, żaluzja tylna, ja pierdolę! A to co? Turbo sprężarka do O H V-ki! Batko! Piknie! E, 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 kurwa! Co jest? Kurwa, ja coś... Ja coś tu zgubię. Dobra, spierdolka. Nie wyjebać się, Bartek, proszę, kurwa, nie teraz, nie teraz. Kurwa, wykręcić tutaj. Wykręcić tu u was to! Dobra. Lecym. Opa! O Boże! Mamy to. Cztery felgi są, cztery dystanse. Tył też powinien być. Dobrze jest. Więc, a kur... Czekaj, kurwa. To było w grze czy w nucie? To było w grze czy w nucie, kurwa, stop! Kurwa, nie posionym! Nie no, kurwa, to było w grze X D. Zajebiście! To był ten update osiemdziesiąt kilobajtów. Essa.
Kurwa, nie pasiony, man! Ej!
Ty, to w nucie jest, kurwa! Ja pierdolę, perfect timing, przysięgam. Ale za akurat jak wjechałem na jebane pole. <laughs> Leci, leci maleńka, leci, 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 leci! Dobrze, dobrze. Interakcja niemożliwa? O to kurwa, dlaczego zaś? Czemu nie mogę zdemontować kołpaka, kurwa? Odkręcić trzeba? A kurwa, to dodali to teraz! Wcześniej mogłem ściągnąć bez. Kręć tę kurwa korbę! Czy się rozjebane dali, pa, o. To jeszcze kołpak jest, no przez kołpak kurwa nie mogę, ale tu czemu nie mogę? Nie wiem, czy tak dalej jest, ale klucze działają trzydzieści minut do włączenia gry. No to kurwa, no to fajnie, nie? A włożyć śruby? No śruby są włożone, widzu. Chuj, może będą działać na nowym. Dobra, kurwa. Kurwa, ale to wszystkie trzeba, cały komplecik zapierdolić. Czyli to będzie trzeba resecik zajebać zaraz, daj mi kołpak. Leć, maleńki, leć. Dobra, chuj, inaczej. Idę zapisać, zresetujemy, zobaczymy, czy zadziała. Kurwa, działa, dobra, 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 dobra. Czyli rzeczywiście trzeba gierkę zresetować przy tym, beka. Oho, o kurwa, stop. Chodź, maleńki, chodź. Dobra, no chodź, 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 od boczku, tak. Dobra. No kurwa, jak zamontuj kołpak, debilu pierdolony. Felga O H V. Dobrze, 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 dobrze. Nowe fele, ja pierdolę. Kurwa, tak z Matiza zajebana, fajna taka, nie? A, pa, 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 a, różnicowa jeszcze. To jest życie. Godzina siódma, baca ojebany. Na spokojnie, rozumiesz, można sobie montować rzeczy, wszystkie, które są potrzebne, rozumiesz? Hop, dystansik. Hop, dobra, kurwa, będzie.
Opa! Dobra, opony trzeba załatwić. No tu jest coś rozjebane chyba. Tym dystansem. Podepnij prostownik, wyjmij bagnet, a tu olej muszę sprawdzić z bagnetem jak coś. Filtra kurwa chyba też nie ma, nie, jest filtr. Gdzie to turbo leży? Ja jestem gównem ogólnie, jeżeli chodzi o autka, widzowie. Gdzie się turbo montuje, kurwa? A! Tutaj! Dobrze, wszystko jest. Ten pojemniczek trochę rozjebany. Prostownik do kurwa tego. Ja mam prostownik? Sprężarkę, ten spawarka. Prostownika nie ma chyba. Pojemniczek wyrównawczy trzeba nowy kupić, bo nie odpali bez tego. Zaś kurwa. Powiem tak, mamy jeszcze parę wytrychów, moi drodzy. Tylko gdzie można... O, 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 o! Opa! Ja pierdolę, już plus dwadzieścia koni. O, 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 o! Przyciemniająca folia do szybu H V. Jeszcze nie, zaraz jedziemy, zaraz jedziemy. Za pięć dych... Je... Kurwa, to pierdolę takie biznesy. Od razu jazda. Tą folię musisz ugłaskać jeszcze za stówę. Dobra, chuj, na razie to zostawiam tak. Dobra, trzeba znaleźć, kurwa, miejsce, w którym są te burki. Ja wiem, że są te mieszkania, w których są... O, o, o! A takich ładniejszych autek ja nie mogę sobie na ulicy opierdalać? Masz konkretne, dobra. O kurwa! Witaj, maleńki. O, patrz, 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 patrz! Kurwa, ale fafik. Pa, kurwa. O ty kurwo jebana. Jestem w impasie lekkim. A mogę przypierdolić tym lewarkiem? Ja to Sara kurwa teges. Szmeges, fum fum fum. Kurwa. O Boże. Dobra, przerzuciłem. Może katalizor, ka katalizatorka nie podpierdolę. E, e, kur... Teraz mamy większy problem, kurwa. Przerzuciłem lewarek maleńki. Weźmiesz go, sięgniesz? Chyba. Śmiesznie działa mechanika skakania w tej grze, by the way, widzowie. Bo to nie działa tak, że skaczesz i shift, i ten, z shiftem skaczesz, tylko skaczesz i shift, wtedy szybciej lecisz. Zawieszenie O H V tył. O Boże, suń dupsko, fafik. O szaleństwa do wieczora, jeżono moja. Boże, jeszcze jedne felgi? Alufel, o kurwa. Dobra, a meliny nowe. To teraz y, główna atrakcja wieczoru. Kurwa. A może gdzieś od tyłu trzeba jakoś tak? Od strony kierowcy podłóż? A. Wczołgaj się, przestań. No nie przestań, kurwa. Powstań. O, witaj maleńki, witaj. Opa, katalizatorek w ręce moje. Oj, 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 oj. Jaki kradziony? Przecież właściciel nie widzi, prawda. Tego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Żegnaj, przyjacielu.
Upa. Ale jak kurwa, coś mi się... A właśnie nie da się go tak przejechać, żeby on nowszy był, żeby go opierdolić, bo już mi powiedzieliście, że da się lepiej jakoś zarobić na tym. Że podobno nawet super ekstra zajebiście. Już tak zastanawiam, czy jakby go szlifierecką rzeczywiście nie smyrnąć. Kurwa, wezmę teraz, zamknę i mi wyjebie gdzieś w kosmos. O ja pierdolę. Właśnie sobie uświadomiłem, że żeby wziąć ten zajebany kurwa katalizator, będę musiał zrzucić wszystko z paki. Najpierw do domu w takim wypadku. Nie głupie. Opa! O, tutaj trzeba złapać. Dobra, chuj, na razie tu nic nie ruszam. Ja pierdolę, no i zaś znowu wymiana? No bo aluski trzeba założyć, nie? Nie będziemy kurwa z felami od tikacza zapierdalać. Bez sensu. Nie no, śliczne. Pa. Ajajaj. No te wyglądają jak, jak starej Hondy też. Ciekawe. Guma usztywniająca sprężyna. Gdzie to ma kurwa iść? Na amorki? No to kurwa musiał całe amorę wy, wy ten, wyjebać, nie? Na amorki z przodu. Aha, tylko z przodu. Yy, dobra, idziemy z, y, ojebać katalizatorek. Dobra, katalizatorek, kupimy sobie jakieś rzeczy, zobaczymy ile hajsu będzie. Bo o tej kiełbie gadacie, no już kurwa nie będę udawał, że nie widzę. Ciężko nie zauważyć czterdziestu ośmiu komentarzy a propos kurwa weź kiełbasę, bo pies się upierdoli. Więc no weźmiemy tą kiełbasę już. Po co ci katalizator? Dawaj wydech matki Katanima Samarura. U nas tak będzie, spokojnie, taka to się nie przejmuj, ale są jakieś friki, co lubią wpierdolić katalizatorek. Na szczęście lubią też wpierdolić parę groszy do mojej łapy, także... Opa! Tutaj proszę bardzo. Ohoho, proszę państwa, stuwencjusz. To teraz to my nic nie kupimy już. Już w kimono trzeba przypierdolić chyba. Dobra, pa, pa, pa. Po chuj ja tu przyszedłem? A, za, przespać się, dobrze. Po co kurwa u malinioka robić? Jak można katalizatorki wycinać i od razu przyjemnie się gra. Ja pierdolę! Ja zapominam na siłowni ćwiczyć. A kto na puchar wójta pójdzie? Tylko yy, tak w sumie po co ci amortyzatory piórowe? Jak masz sprężyny i amortyzatory? Yy, rebus, yy, nie wiem, jak silnik się spierdoli i mi kurwa check engine wyskakuje, to sprawdzam, czy są wszystkie te. Czy spryskiwacze działają, nie? Więc yy, zobaczymy. A, no i jak reflektor przestaje świecić, to wiem, że trzeba jebnąć od środka. Kurwa, maskę też mogę wymienić. Opony mi są potrzebne. Kurwa, to sama wszystko na złomie. Pierdolone rurki. Znaczy, trzeba do sklepu podjechać po prostu, na to wychodzi. A, to kurwa zamknięty? Od której otwierają? Od ósmej, o Jezus. Chuj, do rzeźnika podjedziemy w tym czasie, kiełba się skręci. Kurwa, jelito świńskie oczyszczone, musi wlecieć. Torbę kup. Kurwa, gdzie torbę kupię? A, torba jebana dziesięć złotych kosztuje. cztery złote! Nie no, come on. Więcej niż za boczek za torbę zapłacę. No trudno, kurwa, no nic nie zrobię. Zdrów boczek, łopatka wieprzowa, podgardle. Wsio chyba trzeba, kurwa, zmiksować tu, nie? Wszystko po złotóweczce raz jebniemy na kiełbusie. Dobra, chuj, dwie. Nie wiem, co jest do kiełby potrzebne.
Dobra, po cztery pasuje robota.
Do widzenia, udanego wędzenia.
Dobra, kaj to wypakować tero. Dobra, na podłodze, będzie lepiej smakowało. O. Teraz trzeba wykminić how kiełbasę machen. Jelitko pewnie gdzieś tu muszę nakręcić, prawda? Końcówka do kiełbasy, już masz coś w rękach. Boż to na samo mielonie będzie. Kurwa, mam jakąś miskę w ogóle? Najpierw zmiel mięso, ale no dlaczego je zmielę? Zmielę je do tego, do, do miski jakieś potrzebuję coś. Okej. No jest. Ja zaraz do... Kurwa, jakby nie było w pół do pierwszej, to bym do starego zadzwonił. Ty, jak kiełbasę zrobić? Krzysiu dumny by był. Tylko najlepsze jest to, że na pewno by myślał, że kurwa robię I R L, a później się okazało, że ja debil kurwa w G kręcę, w gierce kręcę tą kiełbę, nie? To by trochę się <laughs> zawiódł. O, zamontuj końcówkę. I teraz tak, plaka zakładam kurwa, załóż jelito. I tak. Na chuj mieliś, jak mieliś jeszcze raz? Spierdalaj. No kurwa, zapomniałem, no pojebało mi się. To musi być dobrze zmielone, widzu. No i zaś pierwszy, no i chuj, nie mogę teraz. Aha! Oho! Dlaczego dwa razy mielisz? Dlaczego dwa razy? No kurwa, jakbym wiedział. No nie mogę. Najlepsze jest to, że ja też kurwa mam taką na chacie i najlepsze jest to, że zawsze i skorzystałem z niej niejednokrotnie. Nawet na święta teraz nie korzystałem. Tylko jest inna sprawa, bo mi zawsze stary mówił to rób, to tamto, tego. Ja mówię dobra kurwa, tyk, tyk, tyk i spierdalam. No ale teraz spierda... Niezłe pento. Chuj, może zadziała, zobaczymy. No wiesz, i Fafik zdechnie, no wyjebane. To dla pieska i tak. Pento na pakę, niech się z piaskiem wymiesza. Rozumiesz? Lewarak w ręce. Trzeba uwędzić jeszcze? Ja pierdolę, ale to co do... Mam wędzarkę gdzieś? Jest, kurwa. Dobra, inaczej. Dobra. To jest robota. Gdzie jest tylko przepis na kiełbę teraz, ty? Ty, no jest jeden problem, widzowie. Ja potrzebuję przepisu na, przepisu na kiełbę. Bo to, że ja sobie wpierdolę tak pojedynczo, to nie wiadomo, czy to wyjdzie dobra. A szkoda by było zmarnować tyle dobroci na stole. Po dwa każdego? No właśnie tego się spodziewałem. Dobra. Dobra, teraz tak. Proszę bardzo. Tutaj pod gardle, moi drodzy. Trzy drewienka odpalasz, potem co dwa H po trzy H zamkniętej wędzarni, zdejmujesz klapę, jeszcze sześć godzin. Jak I R L mówisz? <laughs> Kurwa, jakby mój stary to przyszedł, to by pewnie było o nie, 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 kurwa, o nie, nie. Według mnie lepiej jest. Rozumiesz? <laughs> Ale dobra, muszę przyznać, że ogólnie jak mój stary robi kiełbę, nie? Za pierwszym razem jak robił kiełbasę, <laughs> oho, kawalerze. Kojarzycie ten uczuć, gdy robicie coś, żeby tylko drugiej osobie nie było przykro? No to tak było z kiełbasą mojego starego. Nie, z szynką, z szynką. Kiełba była nie najgorsza. Dobra. Kurwa, muszę najpierw to podpalić. Ale muszę podpalić to najpierw. O.
O kurwa, pa! Jak wisi pęto. Dobra, tu by trzeba rozpalić teraz. Jest drewien z tyłu, o chuj, tylko czy ja mam leć zrobić więcej, później podpalisz? Za dużo kurwa roboty, ta? Dobra, masz rację w sumie, bieski. Dobra, no i co? Cztery pętka, już kurwa będzie gitara. Tata byłby dumny, no. Oj, zdecydowanie. Dobra, trzy klocki chyba starczą, nie? W sensie tak, ee, mówiłeś, ee, ktoś, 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 ktoś pisał, że coś tego, tego, ten... Kurwa, ale to bimbrem będzie trzeba polać, żeby się dobrze hajcowało. Kurwa, jak to? O, pak się hajcuje. A kurwa, no tak przecież parzy. I co ile tak mam tu zerknąć? Chuj, idę na kimkę na godzinkę. W godzinkę się nie zrobi, nie ma szansy. Kiełba się robić, poćwiczyć, harcik. Good call, good call. <laughs> Jaki rekordzik? sześć kilo życiowa. Zamykasz klapę, rozpalasz trzy drewienkami, co dwie godziny podkła e, podkładasz po dwa, po trzy godziny otwierasz klapę i tak jeszcze sześć godzin podkładając po dwa drewienka. Czekaj, bo to kurwa matematyka. Dobra, stop. Zamykasz klapę, rozpalasz trzema drewienkami, co dwie godziny podkładasz po dwie. Po trzech godzinach otwierasz klapę i tak jeszcze sześć... Kurwa, to nie ma sensu! Czekaj, trzy razy po dwa po prostu i chuj? Bo tak co dwie godziny podkładasz po dwa, po trzech otwierasz klapę i tak jeszcze... Aha, dobra, że po trzech godzinach otwieram klapę. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dziewiętnasta. Klapa. Piąteczki? Kurwa, pójdę zapisać na wszelki. W sensie ostatnio to się źle skończyło, okej? Co by się kurwa nie zabić tylko. Ja na rekordzik by sześć, teraz co? Cyk, kurwa. Dobra. E, dawaj. Kurwa. Dawaj. Dawaj. Ja pierdolę. Umrę tu, kurwa. Dawaj, kurwa. No daj, maleńki. Daj, kurwy miodu. Kurwa, zdechnę tu, umrę. Nie no, kurwa. Dobra. O Jezus. Ciężkie bydle. Dobra, będzie git. dziesięć kilo starczy, kurwa. Pierdolę. A biceps. Essa, rekord życiówka. O kurwa, o której miałem kiełbę przewrócić? osiemnastej. Matko. Czekaj, osiemnasta dwa drewnienka, o dziewiętnastej klapa, o dwudziestej dwa, o dwudziestej drugiej dwa, o pierwszej wyciągasz o tak. Stresuję się, bo to moja pierwsza kiełba. Pierwsze moje pęto jest opierdolane. Ale się nie schajsowały jeszcze te kurwa drewienka. Tak o wrzucić, żeby się pasy paliło i ten? Wyjebane? To się podjora od tego? O, podjara się, dobra. Szmato. Co, skipik dwie godzinki? O dziewiętnastej klapa, dobra. No jak tam to cudo? Kurwa, ty! To wygląda jak prawdziwe pęto, już bym do ryja zapakował. Dobra, klapa ściągnięta. Godzina i drewno, skip, dobra. Godzina, drewno, skip.
Teraz dwa, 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 dwie godziny. Zobaczmy to. Kurwa, jaka kicha. No i to jest pento. Kopciak w Bełchatowie. No i to jest miasto, z którego ja pochodzę akurat. Tutaj trafiłeś. Ach, dobra, okej. <laughs> Okay. Kiełbasa. Jak kiełbaska? No kurwa, kurwa, git. Ale taką pierdolin, przestań mi mówić. Pierwszy dzień na diecie jestem, kurwa. No to mięso też by pasowało, kurwa, gdzieś schować. A bo ta... Ja pierdolę, ta lodówka to jest ogólnie taka przeźroczysta, nie? No tak myślałem. <laughs> Robię, kurwa, te domino z kiełby. Nie, niestety. Żadna nie jest perfekcyjna, ale dla mnie jest każda perfekcyjna. Perfekto kiełba, trzy drewna, nic nie podrzucasz w trakcie. pięć H z klapą, trzy H bez klapy. Jasper ważne. O, widzisz. Czy pięć z klapą, trzy bez. Kurwa, to następny. Boże, kiełbasa. To ty idziesz ze mną, maleńka. No powiem tak, potrzebuję lewarek i kiełbaskę. Idziemy? Kata wycinać. Nie wiem, ile kurwa czasu mogę oswajać tego fafika. Na razie wezmę dwie kiełby, jakby się skończyło tragicznie. Przyjdziemy. Ogarniem, ogarniem. Się, a widzę fafik. O ty kurwo jebana, co? Jakieś czwane, to trzeba interesy przeprowadzić. Czy ja będę w stanie wyskoczyć od tego typa tutaj? O, fafik, słuchaj. Przytrzymaj lewareczek. Hopa! Kiełbę jest, kurwa, nie mnie śmieciu pierdolony! No dobra, to ja sam. Kurwa, fafik, wypierdalaj, jak już nie gryziesz, to się kurwa odsuń chociaż, bo chyba cię polubił, a bo poznał eks... No fafik, ty kurwa... Dał nie. Jakbyś kogoś zobaczył, to tak profesjonalnie pęta do ryja pakuje, kurwa, też byś go polubił. O, jaki czyściutki. Nic, nic, maleńki. Wytrzymały. Nie chcę poddać panienka. No już, Fafik, już. Bo ja tu dobroci jeszcze widziałem. Do sama koła. A nie ma wszystkich do sama. Idealnie. Cholerka, teraz będzie trudniejsza sprawa. Ogarniemy. Albo i nie. O! Rozumiem. Kurwa, fajne takie krzesełeczka. Ja zaraz przyjdę. Sąsiad nie potrzebuje wszystkich, prawda? <laughs> Tutaj kurwa do kiełbaski. Katalizatorek do rączki, prawda? Boże, do krzesełka jeszcze mamy do odbioru. Zobaczmy, co tam w sąsiedztwie słychać. Tu mamy fafika jeszcze jakiegoś jednego. Ewentualnie. Trzech mnie wyjebali w pierwszej, kurwa, tej oczywiście. Ja pierdolę. Stop, kurwa, pry.
Oj chuj, jedno zgubiłem. Trudno. Dwa też super. E, nie, no ładnie skasował. Co wy pierdolicie? Stówkę dostałem za katalizatorek. Tylko białe, tylko białe, tylko białe. Chuja się znasz, kurwa, na biznesie. Chciałem zapisać. Rozumiesz? Zapisz. Idealnie. Jestem dumien, widzowie, z dzisiejszego yy, progresu, prawda? Mi się podobało. Dzisiaj starczy O V H.